Cześć, witajcie. Przez jakiś czas motoinformacje będą się pojawiać rzadko na kanale, a dzisiaj BMW i4, Audi Q7 Facelifting oraz nowy Opel Corsa. Zaczynamy. BMW wprowadzi do gamy elektrycznego sedana. W gamie pojawią się wersje jedno- i dwusilnikowe. Szacowana moc 330-500 koni mechanicznych. Wnętrze nie będzie zmienione, tylko zaadaptowane z BMW serii 3. Pojawi się więcej systemów. Opel jest już bliski debiutu szóstej generacji Opla Corsy. Zbudowana będzie na platformie CMP, w gamie wersja z napędem elektrycznym. Nowa Corsa dzielić będzie platformę z pokazywanym w Genewie Peugeotem 208 oraz systemy wspomagające. Poliftingowy Q7 otrzyma grill z Q8 i zmienione zderzaki. Teraz możemy ujrzeć wnętrze. We wnętrzu dwa duże ekrany, cały kokpit będzie z Audi Q8. Dzięki za oglądanie. Jutro nowe zestawienie aut, które pojawią się w Forzie Horizon 5. Cześć!